Dzień dobry najmilsi. Spotykamy się dzisiaj, żeby wrócić do tematu, który rozpoczęłam omawiać dla Was w ubiegłym tygodniu, czyli tematy prac pisemnych, które pojawiły się zarówno na egzaminach tych prawdziwych ósmoklasisty, jak i na tych takich przygotowujących, a więc próbnych. I dzisiaj kolejne cztery tematy, w tym również te, o jakich słyszałam od ówczesnych ósmoklasistów, że sprawiły trochę trudności. I zaczynamy. Moi drodzy, łatwiej pokonać każdą trudność, gdy dąży się do swojego wymarzonego celu. Czy zgadzasz się z tym poglądem? I odwołaj się do lektury obowiązkowej oraz do innego utworu literackiego. I proszę Państwa, ja oczywiście bym się z tym poglądem zgodziła, bo w rzeczywistości tak jest, że macie sporo lektur pokazujących, iż wymarzony cel, jakaś idea, którą się chce realizować, jest oczywiście w zasięgu naszych rąk, jeśli mogę tak metaforycznie powiedzieć, wtedy, kiedy dążąc do niej jakiś bohater lektury, no po prostu poświęca się temu całkowicie i wszelkie trudności są dla niego tylko takimi kolejnymi etapami na tej drodze do swojego celu. I tu, proszę Państwa, chciałabym zwrócić szczególną uwagę na pana Tadeusza. Z pewnością pamiętacie Państwo Jacka Soplicę, człowieka, który zabił stolnika Horeszkę i musiał uciekać za granicę, ale jego celem było odpokutowanie, a aby to zrobić, podjął wszelkie działania, które zmierzały do ratowania ojczyzny na tyle, na ile można, na taką skromną skalę jednej osoby. I wiecie już na pewno, że oprócz pobytu w zakonie także przez te dwie dekady walczył, także był uwięziony, znosił wiele trudności i ran. No a ostatecznie później pojawia się na Litwie jako emisariusz. I taką dodatkową chyba trudnością jest to, że będąc tam uznanym za mnicha, którego tożsamości tak naprawdę nikt, prawie nikt oczywiście nie zna, nie przyznaje się również do tego, że jest Jackiem Soplicą własnemu synowi. I myślę, że dążenie do tego celu, jakim była ta pokuta i jednocześnie walka za ojczyznę, były dla Jacka Soplicy tak ważne, ten cel był tak ważny, że oczywiście łatwiej było mu pokonać te trudności, które obiektywnie rzecz ujmując są no, niezwykle trudne, niezwykle ciężkie, proszę Państwa, bo i walka, i więzienie, i różnego rodzaju doświadczenia wojenne, no ale także to, że no, własnemu synowi się nie można przyznać, prawda? Nie można go wziąć w objęcia, obserwuje się go jedynie z daleka, czuwa się nad jego losem. Inną postacią którą chciałabym tutaj Wam przypomnieć, jest postać starego Santiago z historii znanej Wam ze Starego Człowieka i Morza. Pamiętajcie, że dążeniem Santiago było upolowanie tej wielkiej ryby. No i oczywiście pokonywał każdą trudność. Tutaj nie chodzi wyłącznie o kwestię pogody, jakiejś walki z tą wielką rybą, ale chyba też taką, wydaje mi się, największą trudnością dla Santiago był ten społeczny ostracyzm, odrzucenie i traktowanie go jako kogoś nieszczęśliwego. A jednak było mu to dużo łatwiej znieść, bo wiedział, że ten cel jest do osiągnięcia. No i również rozważam tutaj postać Marka Winicjusza z Quo Vadis, ponieważ jego celem było to, aby być szczęśliwym u boku Ligii, u boku ukochanej. Zauważcie więc, jak wiele trudności i perypetii Marek Winicjusz pokonywał, zarówno w kwestii własnych obowiązków, prawda, wobec cesarza, wobec różnych takich wyzwań, które stały na jego drodze, jak również pokonał taką trudność, jaką było może pochodzenie i ewentualne uwarunkowania z tego wynikające, bo przecież ostatecznie przyjął chrześcijaństwo, więc całkowicie tutaj zmienił świat swoich wartości, a wpływ na to miała zdecydowanie miłość. I teraz temat kolejny. Napisz przemówienie skierowane do koleżanek i kolegów, w którym przekonasz słuchaczy, że książki mogą być źródłem mądrości. Proszę Państwa, wypracowanie tego rodzaju, które ma być przemówieniem, to jest także wypowiedź argumentacyjna, czyli tutaj podobnie jak w rozprawce używamy różnego rodzaju argumentów i ta mądrość, którą chcemy zademonstrować, mądrość wynikająca z czytania książek, może, proszę Państwa, mieć na nas różnorodny wpływ. Mądrość może na przykład przejawiać się w tym, że zapoznajemy się z bardzo ważnymi, istotnymi wartościami w życiu każdego człowieka i na przykład zapoznaliśmy się z taką wartością, jaką jest lojalność, braterstwo w książce Kamienie na szaniec. Zapoznaliśmy się na przykład z taką wartością, jaką jest siła miłości, na przykład miłości bliźniego w Quo Vadis, także taką wartością, jaką jest wiara. No ale oczywiście książki mogą nas również sprawiać, że stajemy się mądrzy, mogą nas uczyć o dawnych czasach, o dawnych obyczajach i tu na przykład bardzo dużo informacji możemy wyczytać z pana Tadeusza, przykładowo. No i również książki mogą nas uczyć o tym, co jest tak naprawdę dla nas w życiu trudne. Możemy dzielić podobne trudności z bohaterami i jak sobie z nimi radzić. I tu na przykład, proszę Państwa, możemy wziąć pod uwagę taką lekturę obowiązkową, jak właśnie Quo Vadis, jak właśnie Stary Człowiek i Morze, chociaż ten nie jest obowiązkową lekturą.
Latarnik, jak na przykład pan Tadeusz. No tutaj bardzo dużo mamy takich możliwości pisania na ten temat. W każdym jest coś, co zasługuje na podziw innych. Napisz rozprawkę, w której rozważysz trafność tego stwierdzenia i tak dalej, i tak dalej. I tu, proszę Państwa, było to o tyle trudne, że niektórzy myśleli, iż trzeba przywołać negatywnych bohaterów, negatywne postaci, no i starać się, tak powiedziałabym, nawet wręcz paradoksalnie udowadniać, że w tym złu znajduje się coś, co warte jest podziwu. No i przed tym, proszę Państwa, przestrzegam, bo czasami można kuriozalnie starać się udowodnić coś, co jest nieprawdą, bo to, co wy chcecie za wszelką cenę, wręcz na siłę uznać za cechę przydatną i dobrą, no jest po prostu złem. Tutaj często słyszałam, że brano pod uwagę Balladynę i jej upór w dążeniu do celu, ale proszę Państwa, ten upór był opłacony najdroższą ofiarą, czyli ludzkimi życiami, więc nie sądzę, żeby to akurat było godne podziwu. Ja tutaj, proszę Państwa, wybrałabym sobie Scrooge'a. Scrooge oczywiście z opowieści wigilijnej to jest taki typ nieprzyjemny, bardzo niedobry, źle traktujący ludzi, ale zasadniczo to wszystko zmienia się, kiedy poznajemy jego przeszłość, a to dzięki właśnie wizycie ducha minionych świąt dowiadujemy się, że on przecież był bardzo silnie związany ze swoją siostrą, czyli Scrooge'a było stać na taką wspaniałą miłość, na taką relację i być może właśnie brak siostry powoduje, że dzisiaj ten człowiek całkowicie zgorzkniał. Dla mnie jednak to przypomnienie sobie przeszłości, jak również późniejsze, powiedzmy, te wycieczki z duchami świąt, stały się przyczyną tego, że Scrooge odmienił się, prawda? Czyli stał się człowiekiem serdeczniejszym, zaczął pomagać innym, chciał też zainwestować w leczenie małego Tima, a zatem to, co zasługuje w ludziach na podziw, to akurat w Scrooge'u jest to, że on zdobył się na to, aby przypomnieć sobie, że kiedyś był człowiekiem zdolnym do uczuć i takim, który potrafi obdarzać innych serdecznością, dobrocią i miłością. I mimo przykrych doświadczeń z późniejszego okresu Scrooge się zmienił. To rzeczywiście jest dla mnie coś, co może zasługiwać na podziw. Tutaj następną postacią, którą chciałabym wskazać, jest postać też kontrowersyjna z pana Tadeusza Adama Mickiewicza, to jest Gerwazy. Gerwazy bowiem, jak wiecie, jest kimś, kto po upływie 20 lat od śmierci Horeszki nadal pragnie zemsty na Soplicach. Nie pozwala zająć się tej części zamku, którą by chętnie sędzia Soplica przyjął. No i oczywiście prawda, doprowadza do tego słynnego już zajazdu na swoich sąsiadów, czyli na Sopliców. Ale co w Gerwazym zasługuje na podziw, proszę Państwa? Gerwazy, tłumacząc hrabiemu przyczyny swojej decyzji i tego, czemu dedykował własne życie, mówi o wierności swojemu nieżyjącemu już panu, czyli stolnikowi Horeszce. I dla mnie ta wierność sługi, który w gruncie rzeczy od 20 lat mógł prowadzić całkowicie inne, zupełnie osobne życie, jest czymś, co faktycznie zasługuje na podziw. On poprzysiągł, że zemści się za tę śmierć i to nie zemsta zasługuje na podziw, ale przede wszystkim, proszę Państwa, to, że Gerwazy chce sprawiedliwości, bo zapewne znając pana Tadeusza, zauważyliście, że sprawiedliwość po śmierci stolnika nie wydarzyła się. Jacek oczywiście uciekł, ale Soplicom rząd późniejszy przyznał przecież część zamku, czyli w gruncie rzeczy ród Sopliców nie został ukarany za śmierć niewinnego człowieka, a więc Gerwazy dąży do wymierzenia tej sprawiedliwości na własną rękę, niestety, ale w gruncie rzeczy jest w tym wszystkim wyjątkowo zdeterminowany i wydaje mi się, że jest to coś, co przynajmniej w moim odczuciu zasługuje na podziw. Na pewno wykorzystałabym w tej sytuacji kamienie na szaniec i tę gotowość do walki za ojczyznę i poświęcenia życia trójki przyjaciół, ale też rozmyślałam, proszę Państwa, o takiej postaci, o której mało się myśli w tych kategoriach, czyli Ligii. Mam tu oczywiście na myśli Quo Vadis Henryka Sienkiewicza i dla mnie taką rzeczą godną podziwu w jej postępowaniu było to, że ta dziewczyna, mimo prześladowania przecież, mimo tego, że ją zaprowadzono siłą na dwór cesarza, mimo tego, że Marek Winicjusz próbował odbić ją siłą, prawda, ta dziewczyna jest niesamowicie w tym wszystkim łagodna, ona jest dobra, ona nie czyni niczego złego. Wręcz przeciwnie, kiedy Winicjusz chciał ją porwać, a później został dotkliwie pobity przez Ursusa, Ligia się Winicjuszem opiekuje. Ligia ma w sobie mnóstwo przebaczenia i wydaje mi się, że zarówno ona, jak i pozostałe postaci z tego kręgu chrześcijan, no to są postaci zasługujące na podziw. Właśnie przez tę miłość bliźniego, przez tę umiejętność przebaczania. No i na koniec, proszę Państwa, napisz rozprawkę, w której rozważysz trafność stwierdzenia, że w trudnej sytuacji człowiek poznaje samego siebie. I proszę Państwa, w trudnej sytuacji człowiek poznaje samego siebie. No tutaj można sobie puścić wodze wyobraźni, bo ten człowiek może poznać samego siebie zarówno w takim dobrym, jak i w złym sensie, prawda? Może się okazać, że w trudnej sytuacji jest on wyjątkowo tchórzliwym człowiekiem. Pomyślałam sobie tutaj o zemście, w której Papkin w momencie bójki pod murem ucieka.
I z pewnością ten Lew Północy, jak sam o sobie mówił, sam przed sobą nie przyznaje się do faktu, że jest człowiekiem wyjątkowo tchórzliwym, ale właśnie trudna sytuacja to udowadnia. Natomiast taką pozytywną postacią, no powiedzmy, pod tym względem w Zemście na pewno jest dla mnie Wacław, który podejmuje wszelkie wysiłki w tej trudnej sytuacji, jaką jest kłótnia wzajemna rejenta i Cześnika, aby być ze swoją ukochaną Klarą, nawet udaje kogoś, kogo Pawkin uprowadził jako jeńca, czyli no, Wacław nie boi się różnych ryzykownych zachowań. Poznaje więc samego siebie jako człowieka, który dla miłości jest zdolny do wszystkiego. Jest nawet gotów uciec z Klarą, tylko że Klara niekoniecznie tego właśnie pragnie. Rozmyślałam też o tym, że to jest temat idealnie pasujący do Kamieni na szaniec, chociażby dlatego, że mamy tam taką trudną, no trudna to nawet jest chyba niewystarczające słowo, ale wyjątkowo ciężką sytuację, jaką jest torturowanie i uwięzienie Rudego. I to jest taki fragment tej lektury, na jaki często powołują się ósmoklasiści, ale zobaczcie, jak to dało do zrozumienia jego przyjaciołom, co należy robić. Oni się nawet przez chwilę nie wahali, że należy go odbić. I mimo tego, że akcja ta była wyjątkowo ryzykowna, a nawet przez wielu odradzana, no to już wiecie, że brali udział w słynnej akcji pod Arsenałem, w której też niestety postrzał śmiertelnie zranił Alka. Ale poznali samych siebie, poznali swoje bohaterstwo i swoją lojalność wobec tego przyjaciela. Nie mogli go pozostawić tak naprawdę w rękach wroga. I w trudnej sytuacji, proszę Państwa, człowiek poznaje samego siebie, wie kim jest. Myślę o Latarniku Henryka Sienkiewicza. Wprawdzie cała ta historia latarnika kończy się smutno, bo przecież wykonywał swoje obowiązki z nadzieją, że będzie to dla niego już ta latarnia, prawda, w Aspinwall, będzie dla niego już tym miejscem emerytury, ale jednak zobaczył ogromną wartość i też przypomniało mu to, kim jest w momencie, kiedy zetknął się z lekturą, jaką jest Pan Tadeusz. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę na to, jak zachował się Skawiński w momencie, kiedy no już doszło do wypadku i został z tej pracy zwolniony. Mimo upływu tak wielu lat, tak wielu trudności w życiu, Skawiński z dumą i honorem opuszcza Aspinwall. Zobaczcie, że on nie błaga o przebaczenie, że on nie płaszczy się, nie próbuje zrzucić winy na jakieś okoliczności losu, ale wie, że musi ruszyć dalej w drogę i nie skarżąc się, robi to. To też jest, proszę Państwa, taka postawa, która mnie zastanawia, a nawet czasami wzbudza mój podziw, jak o tym myślę, że niewielu ludzi byłoby stać na takie zachowanie.
No i oczywiście to te cztery ostatnie tematy, o których chciałam z Wami porozmawiać. Jak widzicie, wszystko można napisać, znając lektury obowiązkowe, bądź te takie najpopularniejsze. Mam nadzieję, że moje lekcje będą dla Was przydatne. Dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia za tydzień.